Z różą, ajerkoniakiem, kremem budyniowym, bawarskim, czekoladowo-kukułkowym lub nadzieniem wiśniowym, pudrowane, lukrowane. Zjedzenie pysznego pączka, chociaż jednego w tłusty czwartek, to wręcz obowiązek. Skosztowanie smakowitego pączusia według tradycji ma przynieść nam szczęście i dobrobyt.
Tak jak co roku u nas pączek rzemieślniczy, typowy pączek, który jest robiony na dużej ilości jajek, ze smażoną pomarańczą. To jest fantastyczny produkt. Ja bez pomarańczy właściwie pączków chyba nigdy nie robiłam. Tą pomarańczę przygotowuje się przez kilka dni. Trzeba całą pomarańczę zesmażyć i tą czynność powtarzać ileś dni. I taką smażoną, naturalną pomarańczę właśnie dodajemy. Dlatego tak czasem ktoś się dziwi, że ten pączek jest inaczej troszkę smakuje. Inaczej, ponieważ już sama ta pomarańcza, naturalny produkt, powoduje, że jest to ciasto inne. Koniecznie duża ilość jajek, a z kolei mała ilość tłuszczu i najlepiej, żeby to było masełko. Nie dużo tłuszczu, 10% w stosunku do masy ciasta i to będzie wystarczające. Naprawdę fajne, fajne, pyszne pączki. Mąka na pewno sprawdzona z takiego przemiału, gdzie jest jasna, ma dobry gluten i wtedy fajnie nam pączki rosną. Marmolatka i róża. Róża smażona, też przetwarzana. Płatki róży i to koniecznie, po prostu tutaj już musi być takie nadzienie, ale też co roku mamy bardzo dużo zwolenników i klientów takich, którzy chcą pączka z budyniowym kremem, z adwokatowym, czy w tym roku z kremem bawarskim, takim na żółtkach, gdzie dodawany jest rum.
Pączki, donaty, oponki i faworki to nie wszystko. Cukiernia Bassara proponuje również mini pączusie maślankowe oraz dla dbających o linię faworytki.
To jest produkt już taki starszy, pochodzący nazwa i sama receptura pochodzi z podręcznika, naszego podręcznika ciastkarskiego, gdzie w ciastach łączonych w takim rozdziale właśnie jest opisane ciasto łączone, to się łączy ciasto francuskie z ciastem kruchym, miesza się je ze spirytusem, z pomarańczą wymieszamy jeszcze i formuje się je tak samo zupełnie jak faworki. Z tym, że właśnie to jest produkt, który się nie smaży w tłuszczu, a piecze się i to jest taki uśmiech w kierunku tych osób, które po prostu nie mogą smażonych produktów. Jednak się wystrzegają tych, także zapraszamy na faworytkę. No i te drobiazgi nasze takie, które się cieszą coraz większym powodzeniem, czyli takie maleńkie pączusie, takie miniatureczki. Robi się je na cieście takim zaparzanym, z dużą ilością maślanki, jajek, niewielką ilością oleju i to się wspaniale smaży, są takie lekuteńkie, bez żadnych nadzień, naturalne takie, fajniutkie.
Dębiczanie rozpoczęli poszukiwania swojego ulubionego pączka już w środę, czyli wigilię Tłustego Czwartku. Najwięksi fani słodkich przysmaków skorzystali ze sprzedaży nocnej i przybyli do cukierni Bassara już po północy. Smacznego!